Jest wtorek, dwudziestego czwartego maja. Wyobraź sobie, jak Jezus rozmawia z uczniami o swoim odejściu do Ojca. Zauważ, jak troszczy się o nich, aby nie zostali sami bez pomocy i opieki. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Teraz idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam prawdę. Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Paraklet nie przyjdzie do was. A jeżeli odejdę, to poślę go do was. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie. O sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony.
Jezus chce przygotować swoich uczniów na swoje odejście. W serdecznej rozmowie wskazuje, dlaczego Jego powrót do Ojca w niebie jest konieczny. Rozumie, jak bardzo uczniowie potrzebują Jego bliskości. Jest im smutno z powodu rozstania. Dlatego zapewnia ich, że nie zostaną sami. On nadal będzie z nimi, ale w inny sposób niż do tej pory. Będzie obecny w każdym miejscu i czasie przez swojego Ducha. Jak wygląda Twoja uważność na obecność Ducha Świętego, Parakleta?
Jezus wyjaśnia, jak owocne jest działanie Ducha Świętego. To Duch przypomina nam o wszystkich dziełach dokonanych przez Boga. A dzięki tej pamięci nie dajemy się zwieść myślom, które zaprzeczają towarzyszeniu i trosce Boga. On prowadzi nas drogą prawdy i pomaga odróżniać ją od fałszu. Przekonuje nas o grzechu oraz konieczności przyjęcia zbawienia. On tworzy wspólnotę Kościoła. Jest źródłem odnowy i świętości każdego z nas. Gdzie szczególnie dostrzegasz działanie Ducha Świętego? Duch Święty jest niezawodnym przyjacielem i przewodnikiem. Prowadzi każdego z nas do pełnej prawdy. Odsłania ją stopniowo. Rozumie nasze zagubienie, nasze lęki i słabości. Wie, jak bardzo potrzebujemy Jego mocy i mądrości. Dlatego udziela nam według swej hojności, ale i naszych możliwości. On nas umacnia i pociesza. Co robisz, aby Duch Święty mógł działać w tobie i przez ciebie?
Jezus powiedział do swoich uczniów: Teraz idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam prawdę. Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Paraklet nie przyjdzie do was. A jeżeli odejdę, to poślę go do was. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie. O sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony.
Porozmawiaj z Jezusem jak z przyjacielem o działaniu Ducha Świętego w Twoim życiu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.